Hej, tutaj Alicja. Przychodzę dzisiaj do Was z pomysłami na jesienne posiłki. Na śniadanie czekoladowy budyń jaglany z gorącymi śliwkami. Na początku gotujemy kaszę jaglaną. Następnie kroimy śliwki i przekładamy je na patelnię. Podlewamy je niewielką ilością wody, dodajemy cynamon i dusimy do momentu, aż będą miękkie. Ugotowaną kaszę przekładamy do miski, dodajemy gorzką czekoladę, mleko, ja użyłam migdałowego, połowę banana i blendujemy na gładki mus. Gotowy budyń przekładamy do miseczki, nakładamy śliwki i całość dekorujemy orzechami. Smacznego! Kolejny posiłek to makaron z dynią i szpinakiem. Zaczynamy od ugotowania makaronu. Następnie rozgrzewamy oliwę na patelni i dodajemy do niej przeciśnięty czosnek. Dynię obieramy i kroimy. Przekładamy na patelnię. Gdy dynia lekko zmięknie, dodajemy ciecierzycę i przyprawy. Ja użyłam gotowej mieszanki ziół i płatków drożdżowych. Pod koniec gotowania dodajemy szpinak i 2 łyżki śmietanki kokosowej. Całość mieszamy i gotowe!
Na deser jabłka pod kruszonką. Zaczynamy od pokrojenia jabłka w plastry. Przekładamy je do żaroodpornej formy i posypujemy cynamonem. Do misy blendera dodajemy płatki owsiane, migdały, łyżkę ksylitolu, erytrolu lub cukru i olej. Całość blendujemy do uzyskania kruszonki, którą posypujemy jabłka. Wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy do zarumienienia. Podajemy z jogurtem naturalnym. Ostatni posiłek to sałatka z burakiem i szpinakiem. Dodajemy szpinak do miski. Połowę wędzonego tofu, suszone pomidory i buraka kroimy w kostkę. Z syropu klonowego, oliwy i soku z cytryny przygotowujemy sos. Sałatkę doprawiamy solą i pieprzem, polewamy sosem i posypujemy orzechami. Jeśli podobały Wam się przepisy, zostawcie łapkę w górze i nie zapomnijcie o subskrypcji.